Pół roku czekałem, żeby przyjechać.
A skąd?
Z Niemiec.
A z Niemiec?
No.
To przejazdem dokąd?
Do rodziny, do Wrocławia przyjechałem.
A, to odbiliście sobie kawałek.
A oglądam cię w robocie. Mam telefon i sobie oglądam właśnie na słuchawkach, no.
Tak? A co tam w Reichu porabiacie?
No, w Reichu. Ja na zmywaku stoję.
Okej.
W takim domu starców, nie?
To się u nas DPS nazywa chyba, nie?
DPS, no.
Tak, to się tak nazywa.
Tak, no.
No, no, no.
Też będę tam jechał.
Tak? Też nam do pracy?
Też on do Monachium jedzie.
Tak, bo kolega mi załatwił.
Załatwiłem mu robotę, jedzie do Monachium.
To fajnie.
Właśnie super, no.
Znaczy wiesz, fajnie, bo jest robota, a to, że u Niemca już trochę gorzej.
Czemu? <laughs> Nie no, już właśnie. No Niemca jest trochę lepiej, jak to robić, to więcej kasy jest.
Wiadomo. Wiadomo, że tak. Ale jednak u Niemca. Wiesz, mam dużo teraz odwiedzających, przyjezdnych i wszyscy szukają czegoś takiego top of the top i nie mam takich perełek obecnie. Bardzo ciężko. Tak.
Ale i tak są tu ładne rzeczy.
Mówisz?
Są.
Na pewno lepsze niż w niektórych we Wrocławiu.
Ja do Lombardów tak się bardzo trochę sceptycznie, bo takie zazwyczaj to buraki siedzą w tych lombardach. Widzę, że tu jesteś właśnie git, fajnie się to ogląda.
Nie w Trzebnicy. No. Wierzę na słowo, bo ja nie oglądam, nie?